Witam serdecznie na moim kanale Bliźnięta. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oczywiście przypominam, czytanie ogólne. Nie dopasowujemy na siłę. Traktujemy na luzie, nie jako wyrocznie, tylko podpowiedź. No, tutaj mi za dużo wyskoczyło. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w myślach, w głowie, w planach? Jaka jest energia przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. Rycerz Pentakli w odwrocie. Jakieś problemy finansowe. Coś nie idzie tak, jakbyście chcieli. Chcielibyście osiągnąć jakiś cel tutaj, ale coś tu nie idzie jakoś. Po pierwsze też e, byk panna koziorożec się bardzo zaznaczył u Was, czyli tutaj jest taka energia ważna. Może być również tak, że jakieś osoby są wobec Was nielojalne, interesowne i fałszywe, które wykorzystują Was. Pokazana jest e, energia królowej, czyli królowa będzie mówiła o stałym związku. Żona, szefowa, matka, byk panna koziorożec, osoba bardzo gospodarna, bardzo przedsiębiorcza, bizneswoman, osoba, która umie zarządzać finansami bardzo dobrze, radzi sobie w każdej sferze, to jest królowa w pozycji prostej, tak zwana mała cesarzowa, która jest zadbana, umie zadbać o dom, w pracy, wszędzie się udziela pozytywnie, ma nieraz bardzo duże poczucie swojej wartości, ma duże zasoby, ma pieniądze, ma pozycję. I ten cesarz też by to potwierdzał, że jest tu jakaś pozycja lub stały związek pokazany, osoba spod znaku barana, pozycja zawodowa dobra, Może pracuje w urzędzie, może w jakimś urzędzie skarbowym. Może to są bliźnięta, które mają taką pozycję lub mają taką osobę obok siebie. Tutaj jest pokazana kobieta, dla, dla, to będzie dla mężczyzn, dla kobiet może być, że tutaj jest jeszcze jakiś człowiek, ale może być, że te dwie karty będą określać jedną i tą samą osobę, czyli osobę majętną z pozycją, która ma jakieś konserwatywne podejście również do życia, stałe zasady, jest sprawiedliwa i ogarnięta w każdej sferze życia. Czyli może być tak, że to jesteście wy, albo to jest osoba, z którą jesteście gdzieś blisko. I tak jak powiedziałam, to może być żona, szefowa, matka, e, gdzieś w pracy ktoś, gdzieś ktoś blisko, kto jest dla was bardzo ważny. No i urzędy jakieś, tak jak powiedziałam. Co jest podstawą tego? Znowu ten rycerzyk tutaj się pokazuje, który był w odwrocie. Tu się znowu pokazuje byk, panna, koziorożec, czyli rzeczywiście coś tutaj jest ważnego z tymi, z tymi osobami. Słońce w odwrocie. Coś tu powoli, powoli się wyjaśnia. Jeżeli osoby nie są w stałym związku i poznają taką osobę, może być tak, że ta osoba jest w stałym związku. Czy kobieta, czy mężczyzna mają stały związek. Powoli się rozwija jakaś relacja i powoli się wszystko wyjaśnia. Oczywiście tu są bardzo pozytywne energie, bardzo pozytywne odczucia w słońcu, mimo to, że to jest w odwrocie. Dlatego, że tu jest tylko powiedziane, że coś jest do końca niewyjaśnione, jest takie, taka półprawda, jakby można by powiedzieć. Jakby półprawda. Czy ktoś do końca może nie powiedzieć wszystkiego. Oczywiście może być tak, że on nie będzie kłamał. Nie będzie kłamał, nie będzie kłamał, bo tutaj są pokazane prawe osoby, które są sprawiedliwe i jakby żyją zgodnie z jakimiś zasadami i, i są takie sprawiedliwe i prawdomówne może, ale może nie powiedzieć do końca wszystkiego. No to nie jest wtedy kłamstwo, tylko to jest zatajenie czegoś, nie? Czyli niepowiedzenie, niedomówienie. No, może się nie dopytaliście, albo się nie będziecie dopytywać, no a trzeba się dopytywać, trzeba się nieraz e, wszystkiego dowiedzieć, żeby wiedzieć do końca wszystko. I teraz tu może być, że to jest w, również w pracy, że macie szefów takich, albo wy jesteście na takim stanowisku również. Czy tu ciągnąć takie wątki różne można by. Teraz co wam pomaga? Może być tak, że dajecie szansę, jest jakaś naprawa, Jakieś uzdrowienie w waszym jakimś stałym związku. Może być, że dajecie szansę jakiemuś bykowi. Może być, że jest to, co dobre, to jest jakaś poprawa, jakiś wzrost, jakieś pójście do przodu. Natomiast to, co złe, to może być to, że macie jakąś obok osobę, która jest o podwójnej moralności. Może być również tak, że jakaś osoba tutaj, tak jak powiedziałam na początku, jest interesowna bardzo. Co odchodzi? Czekanie. Czekanie i bezsilność. Czekanie związane z cierpliwością i wtedy człowiek czuje się bezsilny, kiedy nie wie, co się ma wydarzyć, a musi czekać. Nie wie, nie wie, jakie są wyniki, jakie są wyroki, jakie są po prostu decyzje. Nie wie, czego się może spodziewać. To wtedy się pojawia tak zwana bezsilność. Wtedy, kiedy się nie ma wpływu na coś, a trzeba na coś czekać. Bo te karty również mogą sugerować to, że tutaj będą podejmowane jakieś poważne decyzje, albo finansowe, albo związkowe. Co przychodzi? Pazik ten buławiany w odwrocie i dziewiątka kielichów. Czyli tu baran, lew, strzelec, jakaś energia. Może być, że tutaj jesteście niezadowoleni z jakiegoś dziecka. Nadpobudliwe, pyskate, sprawiające trochę kłopoty. I tu jest brak poczucia szczęścia i spełnienia wtedy. Może być tak, że przychodzi do was ktoś i chce z wami spotkania jakiegoś, ale wy to odrzucacie. Nie ryzykujecie też z czymś, bo się boicie, że to się może tutaj źle skończyć. Jaka jest energia przy was? Znowu jest to słońce. Pokazuje się tutaj bardzo lew też. Albo dzieci. Dzieci też mogą być. Ten karta jeszcze mówi o tym, że ktoś tutaj miał cierpliwość do kogoś, mimo to, że ktoś tutaj kimś rządził i narzucał. I teraz jaka jest energia przy was? Przy was energia jest wyjścia z jakiejś blokady. Wyjścia z jakiegoś, z jakiejś energii zastanej.
Zobaczenie jakiejś możliwości. Światełko w tunelu, ja zawsze widzę czwórka kielichów w odwrocie, to jest zobaczenie światełka w tunelu, czyli szansy na poprawę. Ale nadal słońce w odwrocie, czyli coś jest niewyjaśnione. Do końca nie wiadomo wszystkiego. Słońce wszystko rozjaśnia, pokazuje taką prawdę, czyli nie da się ukryć, tak jak w ciemności wszystkiego. Wszystko wychodzi na jaw, wszystko jest jakby podane na talerzu, wyjaśnione. A słońce jest w, po, w połowie jakby, czyli w odwrocie. Czyli nie ma do końca jasności sytuacji. Czy to w jakim to kierunku pójdzie. I teraz nie wiem, czy wy tutaj, ta, ta karta również mówi o skostniałym związku, czy wy chcecie tutaj wyjść z jakiejś energii związkowej, bo tu te karty też również mogą mówić o tym, że co wam pomaga. Uwolnienie się i zakończenie jakiegoś stałego związku. Mimo że te karty tutaj są bardzo pokazane pozytywnie, to może być, że wy macie przy sobie taką silną osobę, która was zdominowała. Nie możecie jej, no, nie możecie jej tu zarzucić niczego, można by powiedzieć. I pokazuje się bardzo pozytywnie, ale może niektórzy chcą zakończyć to. Nie wiem, może chcą się uwolnić, ja nie wiem. Tutaj z zewnątrz pokazana jest królowa, właśnie ta królowa monet i sprawiedliwość w odwrocie. Może być tak, że ta królowa, ta matka, ta szefowa, ta żona was bardzo źle ocenia. Albo ona chce rozwodu z wami. Czyli, że nie wy, bo wam akurat odpowiada ta sytuacja, tylko może tej osobie, która jest z wami, nie odpowiada. No jeżeli ta królowa by was określała, no to wtedy będzie, że ta królowa chce rozwodu, chce zakończenia czegoś, albo chce zakończenia jakiejś umowy gdzieś w pracy. Co wy macie w głowie? No wy macie w głowie jakieś, jakieś miłostki, jakieś spotkania. Tu rak. Wyjście na jaw jakichś tajemnic, jakaś trzecia osoba tu się pokazuje. Ukrywana.
To dlatego może, może tu wychodzi na, na wierzch, że wy tu macie poznaną jakąś osobę, ukrywaliście tą osobę i w końcu ta osoba z wami, która jest w stałym związku, się dowiaduje o tym i chce z wami zakończyć ten związek. To jest pokazane, czego się nie spodziewacie. Nie spodziewacie się, że będzie tutaj jakiś romans z jakąś kobietą z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby, która może jeszcze jest w związku, bo to jest tutaj pokazane, a może nie. I która tutaj, która tutaj jest zablokowana trochę emocjonalnie, która coś przeżywa, przerabia, może jest rozchwiana tutaj emocjonalnie, ma jakąś depresję, nie wiem. Bo na koniec się pokazuje jakiś sukces związany z tym asem. Czyli że tu z sukcesem rozpoczyna się jakieś uczucie. Czyli ta dwójka, as i ta trójka, czyli tak. As, dwójka i trójka. Czyli gdzieś tu idzie w kierunku nowej jakiejś relacji, nowego uczucia. Lew znowu. Ale sukces również. Sukces. Mogą być zaręczyny. Może być jakieś spotkanie gdzieś. Tutaj też może być, że gdzieś jakieś spotkanie z jakimiś znajomymi, przyjaciółmi też może być. Też może być. Tutaj dużo różnych opcji może być. W pracy wymyślicie, jeśli chodzi o pracę, o podpisaniu jakiejś nowej umowy. Może macie jakiś nowy projekt w głowie, który wam przyniesie sukces. Jesteście bardzo kreatywni, tutaj pokazane jest. Duża kreatywność. Może być tu, że nie spodziewacie się, że tu będzie jakaś pozytywna, e, przychylna grupa osób, która wam pomoże w tym nowym. Tu są jakieś osoby, z którymi dobrze się współpracuje. Przyjaciółki, znajomi. No i ten oczywiście trójkątny jakiś romans, czyli tu relacja trójkątna znaczy się. Czyli jest pokazane, że jest póki co stały związek, może się okazać, że ktoś chce się uwolnić z tego związku. No bo się zakochał w kimś innym. Zdarza się. Mimo to, że w ten związek jakby funkcjonuje. No tyle tylko, że te, te słońca w odwrocie, one mówią o tym, że no do końca to tam nie jest tak super, nie? Że te słońca mówią, no jest coś niejasne w tym wszystkim. Czyli tak bym tu to widziała.
Czyli tak, bardzo mi się zaznaczył trygon ziemski, dwa razy rycerze monetowi i królowe monetowe. Oczywiście papież to jest też energia ziemska, czyli byk, panna, koziorożec bardzo mi się tu zaznaczyły. Ognista energia lwa, bardzo. No, może być tutaj, że też ten skorpion, rak, ryby, bo tutaj jest też rak, tutaj skorpion, no. Czyli takie tutaj energie też się pokazują. No i rak znowu, czyli jednak z waszej tutaj energii powietrznej patrzę sobie, no tu jest też skorpion, rak, ryby, no właśnie. No, tu, tu. No z waszej energii właśnie tutaj, tak patrzę sobie i widzę, że nie ma tutaj żadnych mieczy. Nic. No w pewnym sensie jest to dla was bardzo korzystne, bo nie ma tutaj żadnych mieczy, czyli żadnych trudnych jakichś myśli. Ani królowych. Jest bardzo e, tak uczuciowo, bo jest tutaj, bo tu są energie te kielichowe, tu są kielichowe, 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 kielichowe. To też jest energia wody, to jest energia wody, to jest energia wody. Dużo energii wody, ognia i ziemi. I to jest pokazane. Ruszaj do przodu. Spełniaj swoje marzenia. Wyjeżdżaj. Stawiaj na siebie. Energia, siła, prędkość. Tutaj jest pokazana. Tu jest również romans pokazany, że wejście w jakieś, w jakieś relacje. Wyjazd, może na wyjeździe też może się coś wydarzy, nie wiem. W każdym bądź razie ruch, postęp. To jest karta Arkan Wielkich, czyli bardzo pozytywna. Czyli wchodzić w taką energię. Czyli nie trwać w jakiejś stagnacji, czyli ruszać do przodu. Nawet jeżeli się coś dzieje, co nie jest może korzystne. Laguz. Bardzo ten laguz wychodzi. Szóstka to jest? Nie szóstka. Laguz to będzie.
Sprawdźmy. Tak, dwadzieścia jeden. Czyli mamy taką afirmację do Laguz. Dzięki mojej doskonałej intuicji znakomicie radzę sobie w grupie, a moje podróże zawsze kończą się szczęśliwie. Widzicie, tu są podróże. Grupa. Czyli znakomicie będziecie się czuć w jakiejś grupie. Czyli wchodzić w jakieś tutaj kontakty z ludźmi, wyjeżdżać, bo tu wam się coś uda. Nawet jeżeli tu się okaże, że będziecie tutaj, jakiś wniosek będzie do sądu, będzie ktoś z wami chciał zakończyć związek, to chyba no to jest po coś, bo tu się bardzo pokazuje, że rozpoczyna się coś nowego. Tak więc tyle dla bliźniąt. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. I do następnego razu.